Bardzo serdecznie jestem wdzięczny, że panowie przyjęli moje zaproszenie. Otwieranie tej wystawy, jak już wspomniałem, wiem, że rektor widział, polega na tym, że malujemy obraz. Będę panów prosił też o to za momencik. A zanim poproszę, to pierwszą rzecz do rektora Akademii Teatralnej, Andrzeja Strzeleckiego. Panie Andrzeju, robił pan wiele lat Festiwal Gwiazd w Międzyzdrojach. Ten nasz mini festiwalik, który starałem się w jakiś sposób wyanimować, nie, no do pięt nie dorasta, ale będę się starał, żeby przerósł tamten. Proszę jakiś komentarz, porównać, coś powiedzieć.
Proszę Państwa, <clears throat> jest jedna rzecz, która jest, wydaje mi się, istotna, mianowicie sztuka, jakakolwiek jest, gdziekolwiek, sztuka w ogóle nie zna granic. W związku z tym w każdym miejscu, gdzie się pojawia, może być sztuką najwyższej próby. To, że w tym miejscu, to jest przedsięwzięcie, które wyprzedza swój czas. My nie mamy jeszcze takiej świadomości. Za chwileczkę będzie świetna droga. Droga z Warszawy do Żyrardowa będzie trwała, nie wiem, góra pół godziny. I to będą przedmieścia Warszawy.
Przepraszam. Marku, właśnie na scenie jestem, rozmawiam z premierem i z rektorem Akademii Teatralnej. Nie mogę z tobą rozmawiać teraz. Przepraszam cię bardzo. Panie premierze, czy warto wykorzystywać sztukę, kulturę, dzieło do spraw polityki? Trudne pytanie, przepraszam, ale chciałem to zadać, bo po prostu, proszę odpowiedzieć.
Proszę Państwa, ja myślę, że nawiązując do pana rektora Strzeleckiego, można by powiedzieć, że sztuka, kultura nie zna granic, nie zna miejsca i tam, gdzie są ludzie z pasją i z wyobraźnią, tam mogą się rodzić rzeczy niezwykłe, wspaniałe. I panu Arturowi życzę tutaj i gratuluję tej wspaniałej inicjatywy, a to, że potrafił sobie poradzić z telefonem komórkowym w takim krytycznym momencie, to świadczy, że jest artystą w całej pełni i nawet w najtrudniejszych sytuacjach nie pęka. Natomiast niewątpliwie dla Żyrardowa może być to też bardzo ciekawa inicjatywa, która będzie pobudzała do tego, aby i miasto, i region rozwijał się w bardzo różnorodnych kierunkach. Chcę pogratulować także panu staroście Dobrowolskiemu za tą konsekwencję w dopilnowaniu mojej obecności tutaj dzisiaj.
A na zakończenie chciałbym powiedzieć o tym, że chyba kultury nie należy za bardzo z polityką mieszać, bo polityka ostatnio stała się teatrem bardzo takiej twardej i brutalnej rywalizacji i to byłoby pewnie trudne, gdyby w tym wymiarze tą kulturę zbyt blisko polityki dostrzegać. Natomiast na pewno dla takiego ducha narodowego, dla tego, żeby ludzie mieli śmiałość, energię, optymizm i nadzieję do wygrywania i radzenia sobie w życiu, kultura, sztuka ma tutaj ogromne znaczenie. I zwróćcie Państwo uwagę, że w przyszłym roku będzie rok chopinowski. To też takie nieodległe tutaj od tych terenów skojarzenia. Chopin nie lękał się wykorzystać inspiracji miejscowych, tego co tu było tą kulturą ludową, ale potrafił z tego zrobić dzieło światowe. I tego życzę wszystkim tutaj twórcom, artystom, aby potrafili, szukając tej inspiracji tu, bo to wtedy ta kultura, wtedy i sztuka jest odczuwana, jeżeli jest też przeżywana przez ludzi, którzy mieszkają tu i teraz. Życzę Wam, abyście potrafili umieć znaleźć te nawiązania i korelacje z tym, czym żyją tu także ludzie w Żyrardowie, bo niewątpliwie wtedy te działania będą dostarczały wspaniałych inspiracji, takiej pasji, odwagi.
Zostanie wręczona statuetka Żyrybki, której pomysłodawcą jest pan poseł Dariusz Kaczanowski, a która zostanie wręczona panu Mirosławowi Wasiewiczowi, najlepszemu animatorowi kultury ostatniego ćwierćwiecza Żyrardowa. Serdecznie pana Mirosława Wasiewicza zapraszam tutaj do nas. Statuetkę wręczą pani Aleksandra Ciejek i pan Marek Włodarczyk. Całością będzie dowodził pan Artur Krajewski.
Ja tylko chciałem powiedzieć jedno, tak, Mirku, ja dziękuję, że przyjąłeś moje zaproszenie, nasze zaproszenie, że przyjechałeś tutaj do nas. No, byłem w teatrze przez mały moment.
Ale oni zostali aktorami i myślę, że w tym momencie oni są tu gospodarzami i niech ci ładnie podziękują. Jak powiedzą, kiedy mam statuetkę im podać, żeby ci ją wręczyli, to nie wiem, powiedzą coś, dadzą sygnał, kopną, nie wiem, co zrobią, a ja to zrobię. Więc tak od razu, bo nic żeśmy nie ustalali, ustalamy teraz w ogóle, jak to ma wyglądać, ja sam nie wiem, co to będzie.
Puszcza Mariańska wyglądała jeszcze bardziej smutno, więc stwierdziliśmy, że musimy coś z tym wszystkim zrobić. Założyliśmy teatr. Może opowiem, dlaczego nazywa się 36 groszy, bo może 36 zł, przepraszam, bo pewnie nie wszyscy Państwo wiecie.
Złoty, złoty.
Otóż było to tak, że myśmy wszystko robili sami. Pomysłodawca dzisiejszej imprezy, Artur Krajewski, wspomagał nas scenograficznie, że tak się dumnie wyrażę, a wszystko robiliśmy sami. Robiliśmy Hamleta oczywiście, bo zaczynaliśmy bardzo ambitnie. Potrzebne nam były reflektory z kolorowym światłem, a przesłony na te reflektory były bardzo drogie wtedy dla nas, uczniów. I musieliśmy się złożyć po 30, znaczy to kosztowało 36 zł, prawda? I musieliśmy wszyscy się złożyć na tą sumę i stwierdziliśmy, że od tego będzie nazwa teatru pochodziła i tak nazywało się 36 zł.
Że był bardzo pracowity. Po prostu chciał nam poświęcać czas. Inni sobie wracali do domu po iluś tam lekcjach o 13 nauczyciela. On z nami zostawał i poświęcał po prostu w cholerę czasu nam. To jest, myślę, no po prostu najistotniejsze w tym wszystkim, tak? To jest wszystko, wszystkie inne rzeczy są konsekwencją tego, że po prostu ktoś chciał z nami spędzić czas, jakoś skanalizować naszą energię, którą mieliśmy jej oczywiście mnóstwo. To było super.
Pamiętaj o nas i pamiętaj o teatrze i nigdy z niego nie rezygnuj, dobra?
A dziękuję Oli, dziękuję Markowi. To rzeczywiście ludzie, którzy również ze względu na to, że teatr pokochali, są w nim do dzisiaj w różnych miejscach. Natomiast ja chciałbym powiedzieć o tym, że od takiego małego reflektora, który Ola nam dała i jest do dzisiaj w mojej stodole na wsi, pod Augustowem, tam mieszkam, uczę w małej szkole wiejskiej, <laughs> dlatego przez kilka lat nigdzie nie wyjeżdżałem. Ale teraz już jest o tyle fajnie, że wróciła mi ochota pracować w teatrze.
I to super.